W dzisiejszym programie zobaczymy, jak ćwiczy siedem tysięcy żołnierzy i poważna ilość sprzętu wagi ciężkiej. Na poligonie w Orzyszu odbyło się ćwiczenie Dragon piętnaście. Polowanie na myśliwego to niebezpieczna gra. Tym właśnie zajmuje się O R P Kaszub, korweta zwalczania okrętów podwodnych. Dziś Kaszub odsłoni przed nami kilka swoich tajemnic. Dragon piętnaście to pierwsze ćwiczenie z wojskami przygotowane i prowadzone przez Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych po reformie systemu dowodzenia. Po raz pierwszy też przećwiczono przygotowanie oraz działania sił przed wybuchem kryzysu. W Orzyszu w pełnej gotowości stawiła się kawaleria pancerna z jedenastej Dywizji. Wsparcie zapewniło jej tysiąc żołnierzy z wojsk sojuszniczych.
To ćwiczenie jest dla nas praktycznym sprawdzianem naszej zdolności bojowej do realizacji zadań. Tym wyzwaniem na pewno jest przegrupowanie do odległego Orzysza, to od Żagania siedemset czterdzieści kilometrów. Pododdziały moje przegrupowały się transportami kolejowymi, transportami kołowymi. Jesteśmy w kolejnej fazie, przed nami kolejne zadania. W tym ćwiczeniu biorą udział nie tylko pododdziały organiczne jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej, ale i również siły przydzielone zgodnie z decyzją kierownika ćwiczenia. Do takich sił przydzielonych należy między innymi taktyczne międzynarodowe zgrupowanie bojowe. W składzie tego zgrupowania są pododdziały brytyjskie, pododdziały niemieckie. Po raz pierwszy udział w tym ćwiczeniu bierze kompania czołgów wyposażona w czołgi Leopard dwa pięć trzydziestej czwartej Brygady Kawalerii Pancernej i mieliśmy możliwość przetestować przygotowanie tej kompanii.
Rejon zeszytkowania pierwszej kompanii czołgów umożliwi nam przede wszystkim skryte funkcjonowanie i wykonywanie dalszych zadań oraz bytowanie żołnierzy w warunkach lesistych przy różnych warunkach klimatycznych. Czołg bez większych trudności sobie radzi, czy to z trudnym terenem, czy także z warunkami przy niskich temperaturach. Załoga ma dostatecznie duży komfort funkcjonowania z racji nagrzewnicy, która jest w przedziale bojowym, oraz wyprowadzone przewody grzewcze do kierowcy. Tym samym przy niskich temperaturach jesteśmy w stanie w miarę komfortowych warunkach siedzieć, prowadzić działania i realizować wcześniej postawione nam zadania.
Tankowanie w tych warunkach podyktowane jest zachowaniem skrytości, uniknięcia bycia wykrytym przez przeciwnika, więc musimy zminimalizować ruch w rejonie, ruch pojazdów i hałas pojazdów. Dlatego też nie będziemy dojeżdżać do dróg, które są ogólnodostępne, tak aby w jak najkrótszym czasie tankowanie zostało przeprowadzone i w jak największej skrytości.
Wozy są wszystkie zamaskowane, okopujemy je, zabezpieczamy je w ten sposób przed atakiem artyleryjskim przeciwnika, a także przez rozpoznanie powietrznym, naziemnym poprzez siatki, które widać nad, nad wozem. Na wyposażeniu wozów posiadamy także sprzęt do e, przygotowania gorących napojów. Dodaje nam tutaj odrobinę luksusu do, do tych warunków, w których, w których się znajdujemy. E, także, żeby ułatwić sobie bytowanie, zbudujemy różnego rodzaju schronienia, e, w których nocujemy, w których możemy się ogrzać.
Jest to jeden z elementów zabezpieczenia bojowego. Służy on jako schron dla żołnierzy w czasie na przykład alarmu lotniczego. Jest dobrze zamaskowany, mało widoczny z drogi, także oczywiście pojemny. Jest dobrym schronieniem przed deszczem i wiatrem. Jest dobrze osłonięte. Myślę, że można śmiało w nim przebywać.
Naszym zadaniem jest na sygnał rubież zwinąć wszystkie ubezpieczenia do wozu, odpalić wóz, wyjechać na drogę w kierunku wschodnim, następnie zająć rubież ogniową za mostem na rzece Dziękałówka i ubezpieczyć wejście do walki kompanii czołgów.
Brawo, brawo, tu Delta. Przeciwnik spodziewany z Wierzbin. Wykonaj rubież, wykonaj rubież.
Brawo, odebrałem, wykonuję. Rubież, rubież, rubież!
Wasowo wykrył. Stanowisko dowodzenia trzydzieści cztery U E E pięćdziesiąt siedem trzysta dwadzieścia cztery sześćdziesiąt sześć osiemset siedemdziesiąt sześć.
Cel w zasięgu O F A.
Dywizjon stój wycelować.
Stolon, stój, wycelować.
Cel V B trzydzieści zero dwa. Stanowisko dowodzenia. trzydzieści cztery. Uniform Eko Eko. pięćdziesiąt siedem trzysta dwadzieścia cztery. Bez pierścienia hamującego. Zużycie jedna druga salwy.
Izotonia gotowa.
Izotonia gotowa.
Dekorator gotowy.
Dekorator gotowy.
Dywizjon salwą ognia.
Stolon, salwą ognia.
Salwą ognia.
W ramach ćwiczenia taktycznego z wojskami pod kryptonimem Dragon piętnaście Dywizjon Artylerii Rakietowej wykonuje zadania wsparcia ogniowego na korzyść y, oddziałów pierwszorzutowych, czyli Brygady Zmechanizowanej, Brygady Pancernej. Zadania wsparcia ogniowego wykonuje y, w natarciu.
Są to ćwiczenia, które są dla mnie bardzo wielkim wyzwaniem. Przede wszystkim dają mi możliwość sprawdzenia się działaniu, przy współdziałaniu i współpracy z dowódcami różnych szczebli Wielkiej Brytanii, Niemiec i przede wszystkim z moimi wyższymi przełożonymi i przede wszystkim z moimi dowódcami. Przede wszystkim mamy możliwość dotarcia się, współpracowania, ponieważ każdy rejon, nowy rejon stawia nowe wyzwania taktyczne, proceduralne i tak dalej.
Ja po raz pierwszy również w trakcie tego ćwiczenia powołałem dywizyjną grupę zabezpieczenia logistycznego. Dowodzi tę, tą grupą podpułkownik rezerwy i muszę powiedzieć, że ten pododdział, on się nie tylko uczy, ale wykonuje wzorowo zadania, a w niektórych momentach my również od niego możemy się uczyć, korzystając z jego doświadczenia. Gdy odebrali w ostatnim czasie, na ostatnią niemalże minutę, że będzie taka sytuacja, że pan prezydent zechce ich odwiedzić, ja traktuję to jako wspaniałe wyróżnienie. Rzadko się zdarza, że mamy y, tak wysokiego rangą gościa. To była potężna nagroda nie tylko dla jedenastej Dywizji, ale dla wszystkich biorących udział w tym ćwiczeniu.
Czołem żołnierze! To pierwsze takie ćwiczenia, w których biorą udział rezerwiści od wielu lat. Myślę, że to dobrze, bo zdolność bojowa armii i w związku z tym zdolność do obrony kraju tak naprawdę, aby była poważna, nie może się opierać tylko i wyłącznie na armii zawodowej, której w sumie jest niecałe sto tysięcy. Panów działanie i panów umiejętności bojowe, sprawność są niezwykle potrzebne, gdyby trzeba było bronić naszej ojczyzny.
O R P Kaszub ma zwalczać najtrudniejszego przeciwnika na morzu – okręty podwodne. W tym celu jednostka dysponuje wyjątkowym sprzętem, który pozwala namierzyć przyczajone w głębinach okręty podwodne oraz niezwykłą broń, która służy do ich zwalczania. Fregata Kaszub to jednostka, której zadaniem jest polowanie na myśliwego.
Dział broni podwodnej, czyli tutaj mamy wyrzutnię torped D T A pięćdziesiąt trzy z czterema torpedami S E pięćdziesiąt trzy, dwanaście bomb głębinowych na zrzutniach grawitacyjnych na rufie oraz wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych w okolicy dziobu okrętu.
Jeszcze dół. Dobra, i teraz dopchnij ją, dopchnij ją.
Baczność! Na prawo patrz. Panie komandorze, zastępca dowódcy okrętu, kapitan Jaszczyński melduje załogę na zbiórce.
Czołem załoga. Czołem, panie komandorze! Dobrze, w dniu dzisiejszym chodzimy o siódmej czterdzieści pięć. Przypominam wszystkim o zasadach bezpieczeństwa. Warunki na morzu mogą być różne, wiatr się zerwał. Myśleć, co się robi. Najlepiej zawsze po dwóch. Jeden na drugiego patrzy i wszyscy odpowiadają wzajemnie za siebie. Czy wszystko jest jasne? Tak jest. Pytania? Problemy? Coś, co powinienem wiedzieć? Baczność, przygotowanie do alarmu manewrowego, odcumowanie spocznij.
Jest zgoda kapitana.
Ster manetki, uwaga!
Uwaga!
Prawy jeden naprzód!
Prawy jeden naprzód!
Ster lewo na burt!
Lewo na burt!
Luzować cumy na rufie!
Leży lewo na burt!
Nie śpij teraz!
Prawy prawy jeden naprzód!
Jeżeli dostajemy zadanie poszukiwania okrętu podwodnego, pierwszym co robimy, to jest określenie rejonu, w którym będziemy go poszukiwać. W celu użycia stacji hydrolokacyjnej należy najpierw sprawdzić prędkość rozchodzenia się dźwięku w wodzie, żeby stwierdzić, czy dźwięk rozchodzi się jednorodnie, czy występują warstwy załamania się tej prędkości dźwięku w wodzie, co powoduje wytworzenie się kanałów hydroakustycznych i przez to możliwość schowania się okrętu podwodnego w takiej warstwie. Zazwyczaj podczas ćwiczeń okręty podwodne robią wszystko, żebyśmy my ich nie znaleźli, a my wprost przeciwnie, żeby ich znaleźć. Jeżeli dysponujemy dodatkowo parą śmigłowców, które mają możliwość poszukiwania okrętów podwodnych, to w większości razy jesteśmy na wygranej pozycji. Śmigłowiec, który nie dotyka powierzchni morza, a opuszcza tylko stację hydrolokacyjną i może bez zakłóceń nasłuchiwać toni wodnej, jest w o wiele lepszej sytuacji i w znacznym stopniu ułatwia nam zadanie.
Dobra, ster prawo dziesięć.
Ster prawo dziesięć. Ster leży prawo dziesięć.
Dzisiejsze warunki są trochę trudniejsze niż zwykle, ponieważ wychodzimy na poligon P dwanaście, znajdujący się za Helem. E, Tutaj z reguły przeważają wiatry zachodnie, stan morza jest wyższy niż na zatoce.
Atutem okrętu jest zmodernizowana stacja podkilowa, która po modernizacji jest w stanie wykryć okręt podwodny z sześciu do dziesięciu kilometrów. W warunkach morskich Bałtyku jest to stosunkowo dużo, gdyż Bałtyk jako morze mało zasolone posiada warstwy, w których okręt podwodny może się schować.
sto sześćdziesiąt. Cztery, osiem, pięć, sześć.
Okręt podwodny zazwyczaj wie, że został już namierzony, jest śledzony, ewentualnie wtedy wykonuje uniki, żeby się schować. Szuka tak zwanej strefy cienia w tej toni morskiej, gdzie nasza stacja lub inne stacje nie będą go widziały. Więc y, oni akurat wiedzą, w którym momencie my ich widzimy. Sukcesem jest znaleźć taki okręt podwodny i ewentualnie przeprowadzić na niego prawidłowy atak, czy to wyrzutniami torpedowymi, czy innymi rodzajami uzbrojenia, jak rakietowe bomby głębinowe.
S D działu trzeciego. Wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych wstępnie przygotować.
Bomb głębinowych wstępnie przygotować.
Komora kwituje, przygotować następną bombę do podania.
Siódma bomba do góry. Bomba do góry. Znajdujemy się bezpośrednio pod wyrzutnią rakietowych bomb głębinowych. Pod nami jest komora, w której znajduje się dziewięćdziesiąt sześć sztuk rakietowych bomb głębinowych. Służą do zwalczania okrętów podwodnych oraz do strzelania do torpedy, którą puścił do nas wrogi okręt podwodny. Zasięgi tych rakiet to jest przedział między trzysta metrów a pięć i pół kilometra. Możemy jednorazowo załadować dwanaście bomb na jednej burcie i dwanaście bomb na drugiej burcie, czyli razem dwadzieścia cztery bomby.
Alarm bojowy, alarm bojowy, obsady zameldować się na stanowiskach.
Podwodniacy śmieją się często i mówią, że są okręty podwodne i okręty cele. Zawsze okręt podwodny ma lepszą pozycję wyjściową, ponieważ to on nas słyszy, a my go na początku nie widzimy, tak? Musimy go znaleźć, śledzić i zwalczyć.
Uwaga załoga, kategoryczny zakaz poruszania się po pokładach otwartych.
Jeżeli stacja hydrolokacyjna wykryje okręt podwodny, wysyła parametry do strzelania na system kierowania uzbrojeniem. System ten wypracowuje dane do strzelania i przekazuje informacje tutaj na wyrzutnie. Na wyrzutniach elektryczny układ nadążny obraca w sposób automatyczny wyrzutnie, nakierowując na cel.
S D działu trzeciego. Uwaga na wyrzutniach.
Uwaga na wyrzutniach.
O R P Kaszub jako korweta Z O P, jej głównym uzbrojeniem, tak jak sama nazwa wskazuje, jest uzbrojenie do zwalczania okrętów podwodnych. Jednakże dodatkowo została wyposażona w artylerię okrętową, która zwiększa jakby jej siłę uderzeniową na morzu.
Na swoim dziobie O R P Kaszub ma potężne działo. To uniwersalna armata morska kalibru siedemdziesiąt sześć i dwa milimetra A K sto siedemdziesiąt sześć. Jej zadaniem jest zwalczanie celów na morzu, ale również na brzegu i w powietrzu. Dzięki swojej szybkostrzelności może zwalczać nawet pociski przeciwokrętowe. Precyzję zapewnia mu system kierowania ogniem M R sto dwadzieścia trzy zero dwa z kanałem telewizyjnym celownika i dalmierzem laserowym. Zasięg pocisków wynosi jedenaście kilometrów.
S B jeden drugiego, cel, tarcza w dryfie, namiar dziewięćdziesiąt stopni, odległość czterdzieści kabli, przyjąć wskazanie celu.
S B jeden drugiego, cel tarcza w dryfie, namiar prawo dziewięćdziesiąt, odległość czterdzieści kabli, przyjąć wskazanie celu.
Otworzyć ogień.
Działo A K sto siedemdziesiąt sześć na pokładzie Kaszuba uzupełniają armaty morskie Z U dwadzieścia trzy dwa M Wróbel. To niewielkie, ale niezwykle skuteczne działo o kalibrze dwudziestu trzech milimetrów zostało zaprojektowane w oparciu o produkowaną w Polsce armatę przeciwlotniczą Z U dwadzieścia trzy dwa. Jej zasięg wynosi dwa i pół tysiąca metrów, a największą zaletą jest szybkostrzelność. Kierowanie wieżą i armatami odbywa się przez układ silników hydraulicznych.
Jeśli chodzi o technikę strzelania, celowniki są wywizowane, co jakiś czas się je wizuje, ale podczas strzelania trzeba i tak brać korekcję na y, odległość i też wnoszenie pocisków. Generalnie większość strzelań wychodzi bardzo dobrze lub dobrze, ale no, trzeba troszeczkę y, praktyki w tym. Tak jak w tym przypadku, kiedy okręt płynie, a tarcza stoi, to pewien czas muszę korygować, e, że tak powiem, armatą w kierunku, jak i podczas falowania, e, jeśli chodzi o wysokość e, strzelania.
W opinii wielu O R P Kaszub jest specyficzną jednostką ze względu na załogę, która tutaj służy. Wiemy, że każdy z członków załogi może na siebie liczyć w każdych warunkach, podczas każdego rodzaju pływania i nikt nikogo tutaj nie zostawia samemu sobie.
Odkąd służę od dwa tysiące piątego roku, zdarzały się różne przygody okrętowe, jak to wiadomo, ale nigdy się nie zdarzyło tak, żeby nas zawiódł. Tak? Czyli zawsze bezpieczne wyjście wiązało się z bezpiecznym powrotem do portu.